The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth.
Cześć YouTube, kolejny raz D J Marek z Diodus Events. Tego wieczoru zabieram Was do Rostarzewa, gdzie przygotujemy pulter u Julity i Wojtka. Co to jest pulter? Jeśli nie jesteście z Wielkopolski, to możecie nie wiedzieć. Ja już opowiadałem trochę o tym chyba w drugim odcinku. No nie pamiętam już dokładnie, czy w drugim, ale na pewno w jednym z pierwszych. Pokazywałem Wam też książkę pod tytułem Pulteram w Wielkopolsce. Jak najbardziej polecam Wam tą książkę, możecie sobie poczytać, będziecie wtedy wiedzieli dokładnie, co to jest pulter, skąd wzięła się ta nazwa, na czym to wszystko polega. Nawet mnie tam znajdziecie w tej książce, także na pewno wszystkiego się tam dowiecie. A teraz może jeszcze odpowiem na kilka pytań, które się nazbierały od poprzedniego filmu. Michał Mucha pisze: Siema, mam pytanie, co polecasz do oświetlenia? Kurczę, wiesz co, to jest długi temat. Chyba zostawię to pytanie na inny odcinek, bo dziś nie mam za bardzo czasu, a tu jest naprawdę bardzo dużo do opowiadania. Kolejne pytanie, Piotrek Górski. Hej, dlaczego nie grasz na kolumnach marki Pol Audio? Bo po prostu nie lubię Pol Audio. Jak na pewno już zdążyłeś zauważyć, lubię J B L-a. No i tak już pewnie zostanie. Dla mnie brzmienie J B L-i, zwłaszcza serii S R, S R X, to jest coś pięknego i pewnie już tak zostanie. Lubię też, jak sale kinowe są nagłośnione J B L. Systemy kinowe J B L-a też są moim zdaniem świetne i, i bardzo lubię tego słuchać. Także no pewnie już tak zostanie. Nie lubię Pol Audio, nie muszę lubić. Mój kolega na przykład ma bardzo dużo Pol Audio, nakupił sobie basów, no i bardzo to lubił. Jak w radiu robiłem, to też jakieś koncerty były na Pol Audio robione. Chyba dwudziestopięciolecie listy przebojów było robione na kolumnach Pol Audio i wzmacniacze pamiętam, że były chyba wtedy PowerSoft K dziesięć, coś, coś, któreś z tych serii właśnie z K, już nie pamiętam jaki numer, czy tam było K osiem czy K dziesięć. W każdym razie nie mówię, że to grało źle, pewnie, że to grało dobrze, ale jakoś nie przypadło mi do gustu. No i nie musi, no każdy wybiera co chce. To jest tak samo, jakbyś pytał kogoś, kto jeździ B M W, dlaczego nie jeździ Mercedesem. No każdy jeździ tym, co lubi. No jeden lubi Mercedesa, drugi B M W, trzeci Audi i żaden z tych samochodów nie jest zły, a i tak każdy sobie wybiera po swojemu. Jeszcze jedno pytanie od Piotrek Górski. Hej, dlaczego nie grasz na kolumnach dwa plus dwa i na przykład estradowych Pol Audio albo aktywnych tej marki i dlaczego nie masz konsoli D J-a?
No więc tak, na kolumnach dwa plus dwa grałem kiedyś, zaczynałem na takich grać i nawet na aktywnych, tak. Basy miałem pasywne, a górki miałem aktywne i to były nawet górki mojej własnej produkcji, gdzie sam zrobiłem wzmacniacze, sam zrobiłem obudowy, a głośniki to był oryginalny angielski O H M. Później sobie kupiłem całe kolumny O H M-a, ale na początku udało mi się załatwić wtedy same głośniki, więc kolumny dorobiłem według wymiarów właśnie O H M-a. Także były to takie kopie. Głośniki były oryginały, a obudowy zrobiłem sam, wzmacniacze też zrobiłem sam. No a później kupiłem sobie cztery sztuki właśnie angielskich kolumn firmy O H M. No i grałem na nich bardzo długo. Na tych czterech O H M-ach graliśmy mnóstwo, mnóstwo imprez. Nie nagrywaliśmy wtedy filmików. Później dopiero sobie, e, mogłem pozwolić na kolumny J B L-a, właśnie na stare S R-y. Później S R-y wymieniłem na te S R X-y, które mam, e, teraz. <laughs> Także grałem już na czymś takim. A co do Pol Audio, no to już Ci odpowiedziałem przed chwilą. Co do konsoli D J-skiej, jestem od zawsze nauczony grać na mikserze estradowym, którym w sumie no idzie sobie poradzić. Może, może D J-ski jest łatwiejszy do, do robienia miksów i tak dalej, ale na estradowym też idzie sobie z tym poradzić, a poza tym ja nie robię wcale aż takich, aż takich typowo D J-skich miksów, tylko bardziej nazwałbym siebie prezenterem niż D J-em. Mikser estradowy wykorzystuję też do nagłośnień dla różnych imprez właśnie firmowych, dla różnych artystów i tak dalej, to wtedy przydaje się zdecydowanie mikser estradowy, a nie D J-ski, dlatego nigdy właściwie mnie nie ciągnęło do tego, żeby mieć mikser D J-ski. Tak to wygląda. Właściwie do tego tematu można by też wrócić jeszcze innym razem, może jak będę miał trochę więcej czasu, to poszukam też zdjęcia tych kolumn O H M, które miałem i tych pierwszych, na których, na których graliśmy, więc no może gdzieś tam jeszcze na dysku uda mi się znaleźć takie zdjęcia, to, to wtedy bym pokazał, może bym opowiedział o nich coś więcej. Na pewno jak sobie gdzieś tam znajdziesz moje najstarsze, najstarsze filmiki, to gdzieś tam coś powinno być na ten temat, może nie opowiedziane, bo wtedy nie opowiadałem takich rzeczy, ale jak sobie tam będziesz oglądał, no to na pewno gdzieś ci się one na tych filmach tam przewiną, więc, więc na pewno będziesz miał szansę je sobie obejrzeć. Kolejne pytanie, Dawid pisze. Rampa do tej przyczepki to byłby dobry pomysł. I tak samo Hannibal Team Adam Leśniewski również pisze w tym temacie. O tym samym pomyślałem. Kręgosłup wtedy pozwoli mu na kolejne sto filmów. Kręgosłup pozwolił już na kolejne sto filmów. Mam nagrane do przodu około dwieście odcinków, także nawet gdybym w tej chwili przestał nagrywać kolejne filmy, to jeszcze dwieście odcinków spokojnie może się pojawić, także bardziej tutaj chodzi o to, że nie ma miejsca po prostu na taką rampę. Nie, że ja nie miałbym miejsca, żebym ją, żeby ją wozić, tylko nie ma miejsca przy restauracjach. Często jest tak ciasno, że nie ma gdzie wjechać, nie ma jak stanąć tym samochodem, a co dopiero jeszcze rozkładać za przyczepą długą, długą rampę, długi podjazd. I to samo dotyczy windy. Winda to jest w ogóle coś, czego no, nie, nie byłoby sensu mieć windy tutaj, bo winda to jest urządzenie dźwigowe, które wymaga dozoru technicznego, U D T musi spełniać i tak dalej, przeglądy. Nie, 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 nie. Winda to jest coś zupełnie tutaj niepotrzebnego, natomiast sam podjazd czy rampa, bo myślę, że to o to chodzi, tylko pod dwiema nazwami. Myślałem już o tym, mam nawet rysunek przygotowany, żeby zlecić coś takiego firmie, która, która robiła tą przyczepę i zrobiliby mi to, ale no ile ja bym tego używał? To jest, to jest pierwsza rzecz, bo nie wszędzie można to użyć. A druga rzecz to samo podniesienie tego sprzętu, te kilkadziesiąt centymetrów, żeby załadować na przyczepę, to nie jest problem. Problem jest w restauracjach. Niemal każda restauracja ma schody, nawet są restauracje, które mają salę na piętrze, gdzie trzeba wnosić na piętro i to jest problem, a tam żadna rampa, żaden podjazd nie pomoże, więc to bardziej tam się człowiek męczy niż przy samym dźwiganiu na, na przyczepę. I większym problemem są też sceny, bo czasami scena jest wysoka i trzeba na nią sprzęt podnieść i to jest wtedy też ciężko, no a tam żaden podjazd, żadna rampa by się nie sprawdziła. No tak to wygląda. Kolejny komentarz, D J Dom pisze: hej, jaki program świetlny jest używany? Odpisałem Ci już, że Lightning. Było więcej o tym programie. Zobacz sobie filmiki z wytwornicami dymu, które już udostępniałem. Tam było trochę więcej o tym programie. Nie wiem, czy będę coś jeszcze więcej na ten temat nagrywał, bo już w tej chwili używam innego programu. Zrobię o tym filmik. Obiecałem to już kilka, chyba naście odcinków temu, ale ciągle nie mam za bardzo czasu, żeby zrobić to dokładnie i, i żeby to wszystko dokładnie opowiedzieć. W każdym razie, no teraz już używam programu Disco, wtedy jeszcze na tych filmikach, które widzisz, to był Lightning. I o tym Lightningu pokazywałem mniej więcej, jak on działa, jak tam można w nim coś stworzyć właśnie w filmikach o wytwornicach dymu, więc zapraszam Cię do tych filmików, tam na pewno znajdziesz więcej informacji, a jak będziesz chciał jeszcze więcej, no to po prostu pytaj. A więc wróćmy do Rostarzewa, wróćmy do Pulteramu u Julity i Wojtka. Jest to impreza plenerowa. Mam do dyspozycji mały namiocik, który był przygotowany na podwórzu młodej pary, a więc będę musiał się pod tym namiocikiem zmieścić. W związku z tym będzie to na pewno trochę inny filmik niż pozostałe. Ustawię sprzęt zupełnie inaczej. Zobaczycie sobie, że na początku wystawię statywy do oświetlenia, tak jak zawsze, ale jednak z nich nie skorzystam, bo pomysł był taki, żeby światła zrobić na statywach tak jak zawsze i umieścić je przed tym namiotem po prostu pod gołym niebem, ale pojawiły się chmury, dosyć duże, ciemne chmury i No było ryzyko, że to wszystko zmoknie i że będzie z tym problem, więc żeby nie ryzykować, to statywy później schowałem, a wszystko umieściłem pod tym małym namiocikiem, więc zupełnie inaczej wszystko ułożyłem, zupełnie inaczej podłączyłem i okazało się, że wyszło nawet całkiem nieźle i to wszystko miało sens i wyszło fajnie, impreza wyszła fajnie. Na początku troszeczkę popadało, ale to jeszcze zanim się impreza zaczęła. A gdy impreza już trwała, to nie było już później ani trochę deszczu i wszystko się fajnie udało. Wiadomo, ustawienie świateł, no na każdą imprezę nie sprawdziłoby się tego typu ustawienie, ale akurat na tamtą wyszło elegancko i nawet było fajnie. I przy okazji możecie zobaczyć troszeczkę inaczej, żebyście nie mówili, że jest ciągle tak samo, to tym razem będzie zupełnie inaczej ustawione oświetlenie, nieco inaczej też nagłośnienie. Do zasilania mam do dyspozycji trzy fazy, więc super, podłączę sobie grubym, porządnym przedłużaczem i nie będzie na pewno problemu z prądem, a więc zapraszam do oglądania.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow.
The truth is a damn hard pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
If you want my sympathy, just open your heart to me. The chance of someone lay back the
I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how.
Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
Dzień, tak to ten dzień, to się czuje i wie.
Pill to swallow. I'm reaching out, but all I feel is hollow. I wanna make you work, but all I do is make you worse. The truth is a damn hard pill to swallow. Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out? Don't you wanna love me better, love me better, love me now? Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show you how. Don't you wanna love me better, love me better, love me now?
Wszystko mam gotowe, zobaczcie sobie, jak wyszło, zobaczcie, jaki jest efekt końcowy. Udało mi się zmieścić pod tym małym namiocikiem, wszystko wyszło super, impreza jak najbardziej, myślę, że udana. A w kolejnym filmie z tej serii wybierzemy się do Zbąszynia, tam przygotujemy osiemnaste urodziny Weroniki, a więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!
Don't you wanna come on over? Don't you wanna work it out?
Jesteś taka jak ja.
Don't you wanna fix our problems? Baby, I can show
Się lubię, taki jestem, wiesz. Jesteś taka jak ja.
So